Druga kwestia to komunikacja miejska. Dobrze, że ona jest, funkcjonuje, się rozwija. Jest kolejna nitka. Ja spotkałem się z takimi uwagami, że dlaczego zabrano Międzyrzecką, a teraz jest Piłsudskiego. Tłumaczyłem to po prostu kwestią pilotażu, badania po prostu ruchu w, w różnych częściach miasta, bo to, że połączenie z dworcem P K P musi być, to jest chyba niepodważalne, ale ja bardziej w innej kwestii. W kwestii tej ankiety, ale też uwag mieszkańców, których po prostu jeździłem albo obserwowałem komunikację. To jest gorący apel do pana burmistrza, ale też do wykonawcy tego zadania, prezesa P K S-u, jego pracowników. Dwie podstawowe sprawy, bardzo istotne dla mieszkańców. Czasem były bardzo nawet takie, bym powiedział, mocne, drastyczne, kłótliwe na środku ulicy, a wynikały z dwóch elementów. Nieodpowiedni tabor do konkretnej godziny o największym ruchu, na co też ja sam osobiście zwracałem uwagę, do godziny siódmej dwadzieścia siedem, siódma dwadzieścia pięć, kiedy wyjeżdża i on, mały bus, jest załadowany już na Kiernickich, no to jest nieodpowiedni tabor. Miało być to zmienione, wielokrotnie obserwowałem, różnie to bywa. I druga kwestia, bardziej, bardziej taka mm, też dobitna i denerwująca odbiorców tej usługi, bo przecież to robimy dla ludzi, a nie dlatego, żeby ta komunikacja jeździła, to po prostu e, nieterminowość przejazdów, za wczesne odjeżdżanie z przystanku. Sam byłem świadkiem, kiedy jeden z, z autobusów, może nie jeden, nawet kilka razy, trzy cztery minuty przed e, wyznaczonym czasem, e, po prostu przejechał, nie zatrzymując się na przystanku. Raz będąc jadąc tym przy autobusem, czy tam tym busem, nie zatrzymałem się na jednym z przystanków. No tak nie może być. Ja wiem, że to trwa, że to jest pilotaż, ale ja bym prosił i, i pana burmistrza, i pana prezesa o po, poważne potraktowanie łukowian, którzy z tego korzystają.
Bo dzieci wychodzą na styk. Komunikacja miejska ma to do siebie, że jeździ o czasie, może być, może się spóźniać, ale nie może być przed czasem.
Jeśli chodzi o komunikację, dziękuję panu radnemu za te słowa, za te sygnały. Ja też je miałem od mieszkańców odnośnie tego, jaki tabor jest wykorzystywany w określonych porach, bo wiemy, że te godziny poranne, kiedy ludzie dojeżdżają na P K P, żeby pojechać dalej do pracy, bo na przykład tej pracy w Łukowie nie ma, albo te godziny, kiedy siódma trzydzieści dzieci jadą do szkoły, to są te, kiedy ten autobus powinien być naprawdę duży, typowy, miejski, żeby wszyscy, którzy chcą, mogli się spokojnie wsiąść, wysiąść, pojechać. Co do tego niezatrzymywania się, co do na przystankach, co do tej niepunktualności, ale w kierunku takim, że odjeżdżam za wcześnie, też jest to na pewno bardzo, bardzo irytujące, jeżeli przychodzę na przystanek i okazuje się, że autobus już odjechał. Bardziej byśmy akceptowali to, że musimy dwie albo trzy minuty poczekać dłużej. Także też tą informację przekażę, ale jak to na ogół w życiu bywa, najczęściej zawodzi czynnik ludzki. To, to, to tutaj właśnie jest ta sytuacja. Nie sprzęt, a czynnik ludzki zawodzi. Dziękuję za te uwagi. Na pewno, na pewno pan prezes nas ogląda albo będzie oglądał i, i, i myślę, że, że wspólnymi siłami dojdziemy do, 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 do tego, żeby ta usługa była świadczona z każdym dniem, nam, z każdym dniem na coraz wyższym poziomie.